Dla mnie nowe doświadczenie przede wszystkim, bardzo nowe doświadczenie, bo <laughs> jeszcze pół roku nie myślałem o tym, ale to się stało z dnia na dzień, w porozumieniu tutaj z zarządem, z Tomkiem Barczyńskim, z prezesem Finkowskim, z prezesem Śliwińskim, gdzie doszliśmy do porozumienia, że w pewnych kwestiach mogę im pomóc. No i tak się stało, ale po tym pół roku powiem tak, no doświadczenie bardzo, bardzo fajne, dużo pracy, bardzo dużo pracy, bardzo dużo nowych gdzieś tam sytuacji do rozwiązania, doświadczeń, ale fajna, fajna sprawa i myślę, że się odnajduję w tej roli i tu staram się jak najbardziej pomagać gdzieś tutaj ze strony zarządu w pewnych kwestiach, ale też przede wszystkim od strony drużyny, trenera, bo dużo gdzieś obowiązków przejąłem, także tutaj odciążamy trenera moją osobą i to było główne zadanie takie, żeby jak najmniej tutaj trener brał pewnych kwestii organizacyjnych na siebie i to jest chyba, myślę, realizowane. To właśnie był ciężki moment i ciężki orzech do zgryzienia przed tamtą rundą, ale myślę, że w konsekwencji poradziliśmy sobie i jeśli chodzi o te rzeczy organizacyjne przed rundą, bo to był chyba taki najtrudniejszy moment. No i dla mnie, bo ja zaczynałem pracę właśnie gdzieś tutaj, jeśli chodzi o stanowisko dyrektora. Transfery, organizacje, przychodzenie, odchodzenie, bo drużyna naprawdę miała duży problem, bo odeszło z klubu już 17 zawodników po spadku z drugiej ligi, a przyszło 13 zawodników do klubu i to praktycznie w 2 tygodnie. To zaangażowani byli wszyscy w tą pracę. No i się udało. W konsekwencji zajęliśmy pierwsze miejsce, jeśli chodzi o rundę jesienną i myślę, że ten 50% tego celu, który sobie zakładaliśmy przed tym sezonem, jest zrealizowane. Także jestem zadowolony przede wszystkim z postawy zawodników, bo oni naprawdę ogrom pracy wykonali. Był ciężki moment, trener też miał ciężki moment, wytrzymał to. To jest dla niego też nowe doświadczenie, bo jest młodym trenerem, ale wziął odpowiedzialność na siebie i naprawdę jako drużyna, jako sztab, zarząd klubu też naprawdę wytrzyma w pewnym momencie ciśnienie. Przeszliśmy ten moment i to jest najważniejsze, bo to jest właśnie siła tego klubu i drużyny, że przechodzimy takie momenty pozytywnie. Z trenerem doszliśmy do porozumienia, że musimy się wzmocnić, jeśli chcemy walczyć o najwyższe cele w tym sezonie. Także niektóre pozycje Przez wymuszone, jakby to powiedzieć, ubytki w naszej drużynie, bo naprawdę no, strata naszego czołowego napastnika, no to dla nas jest duża strata i tutaj szukamy cały czas gdzieś zastępstwa na pozycję numer 9, jeśli chodzi o pozycję Żana, napastnika. Kolejne wzmocnienia, przede wszystkim młodzieżowcy. Mamy trzy pozycje, które chcemy gdzieś tam wzmocnić, jeśli chodzi o młodzieżowców, ale takich młodzieżowców, których trener będzie chciał korzystać i naprawdę to będą młodzieżowcy, z którymi będziemy chcieli się związać na jakiś dłuższy okres czasu. I to jest pozycja boczny pomocnik, wahadło, lewy, prawy, dziesiątka, ewentualnie naprawdę jakaś silna pozycja numer 1 na bramce. Aczkolwiek mówię, tu może być duży problem, bo rozeznanie już praktycznie mamy bardzo, bardzo szerokie i na razie nie ma takiej pozycji dla nas, jeśli chodzi o wzmocnienie. I zobaczymy, co się tutaj wydarzy, bo jeśli nie będzie żadnego problemu, to zostaniemy z dwoma bramkarzami, których mamy do tej pory, bo my jesteśmy z nich zadowoleni, ale wiadomo, że też musimy myśleć przyszłościowo, a w tej rundzie mieliśmy tylko dwóch bramkarzy do dyspozycji i uważam, że jeszcze ta pozycja trzecia powinna być wzmocniona i szukamy, ale mówię, na razie jest to na tym etapie, że są zawodnicy testowani. Przede wszystkim dla mnie priorytetem jest trenowanie i na tym się bardzo, bardzo skupiam i to jest dla mnie priorytet i tutaj zarząd, trenerzy i wszyscy w klubie o tym wiedzą, że przede wszystkim jestem tutaj w roli trenera bramkarzy, odpowiadam za ich szkolenie w pierwszej drużynie, jak i pomagam też w akademii i koordynuję to, jeśli chodzi o bramkarzy. Ale jeśli chodzi o rolę dyrektora, mówię, ten początek docieramy siebie i uczę się też nowych rzeczy. Także cały czas coś się dzieje nowego. Także skupiam się na tym przede wszystkim, co się dzieje teraz, dzisiaj, tutaj i nie myślę w kontekście tak jak na przykład jako trener, bo jako trener, no mówię, tutaj musimy mieć zaplanowane to z wyprzedzeniem do przodu, a jako dyrektor koncentrujemy się na tej pracy, która jest obecnie dzisiaj w klubie, może być za tydzień i to jest dla nas najważniejsze, bo tak do tego podchodzimy. Jestem pod dużym wrażeniem pracy, jaką tutaj włożył przez ostatnie lata Kuba Dębiec, bo on jest koordynatorem i szefem akademii i naprawdę bardzo ciężką pracę tutaj wykonuje. Jeśli chodzi o warunki stworzone akademii, uważam, że mamy dobre warunki, aczkolwiek no zawsze mogą być lepsze. Ponad 400 dzieciaków w akademii, także to jest bardzo dużo.
Poziom akademii. Uważam, że tutaj mamy największe pole do popisu, do realizacji i do poprawy, bo naprawdę można jeszcze dużo, dużo więcej. Ale mówię, są jakieś ograniczenia. Kuba Dębiec od niedawna, od kilku lat stara się z tym gdzieś tam procesie postępować i naprawdę dobrze to robi. W konsekwencji jesteśmy gdzieś tam certyfikowaną akademią. Zatrudniamy nowych trenerów, szkoleniowców. Także jest to teraz praktycznie dobrze poukładane, jeśli chodzi o tą funkcję, bo do tej pory nie było takiej funkcji, jeśli chodzi o trenera bramkarzy, koordynatora. Także idziemy małymi kroczkami do przodu, ale mówię, dużo, dużo pracy i gdzieś naprawdę duży wachlarz do realizacji jeszcze przed nami. Obecnie też właśnie jesteśmy na tym etapie usystematyzowania tego, żebyśmy mieli przynajmniej co roku dołączał przynajmniej jeden lub dwóch zawodników do pierwszej drużyny z akademii. Obecnie jest jeden zawodnik taki z akademii, z rocznika 2006, który z nami trenuje z pierwszą drużyną. Jest też dwóch chłopaków trochę starszych, ale też z akademii, z drugiej drużyny, którzy z nami trenują z pierwszą drużyną od pół roku. Także teraz robimy wszystko, żeby co roku któryś zawodnik z tej akademii, obojętnie z którego rocznika, czy to będzie najstarszy rocznik, czy młodszy rocznik, miał możliwość przez konsultację z trenerem, bo to trenerzy z akademii też muszą mieć tutaj swoje zdanie i poparcie z ich strony, który zawodnik jest ewentualnie gotowy na przejście do seniorów. Wiadomo, że jest to ciężka droga, ale dajemy sobie taki przedział czasowy na aklimatyzację, na przejście tego zawodnika i dajemy mu szansę. Przede wszystkim chcemy dać szansę tym zawodnikom, żeby sami spróbowali, sami doświadczyli, sami wiedzieli, czy są już gotowi. I też to będzie feedback dla trenerów, dla tych zawodników, którzy jeszcze nie trafiają do pierwszej drużyny, że nad czym trzeba pracować. Obecnie od pół roku też jest z nami trener od przygotowania motorycznego, który pracuje i z pierwszą drużyną, który do tej pory nie było tego w pierwszej drużynie, i jak i również w akademii. Także tutaj te kroki, pierwsza drużyna i akademia, jeśli są takie zmiany, to chcemy to łączyć, żeby to było spójne, żeby ten temat, realizacja, jaka jest wykonywana w akademii, później też była przenoszona na tym samym pionie do seniorów.